Rozdział 7, część 2. W Krynicy. Święta Bożego Narodzenia 1940 roku były przeżywane przez siostry i dzieci w atmosferze lęku i niedostatku. W samą Wigilię usunięto siostry z kuchni i odebrano im klucze od magazynu żywnościowego, oddając je sprowadzonym przez komisarza osobom świeckim. Sytuacja sióstr stawała się coraz trudniejsza i konieczność opuszczenia Laurowa coraz bardziej realna. W święto Trzech Króli 1941 roku kapelan po raz ostatni celebrował mszę świętą w pokoju Matki Laury. Siostry zaczęły stopniowo opuszczać Laurów. Młodsze udały się do Wilna, podejmując różne obowiązki w rodzinach lub instytucjach, aby zarobić na utrzymanie swoje i tych, które z powodu wieku lub choroby nie mogły pracować. Kilka sióstr udało się do Witenai, aby zająć się kuchnią i szatnią w zakładzie salezjańskim. Żegnając się z nimi, matka Laura każdą czule i serdecznie obejmowała, nie szczędząc rad i wskazówek oraz zapewniając o swojej macierzyńskiej pamięci, modlitwie i pomocy. Dodawała im otuchy, zachęcała do ufności, odwagi i wytrwania w miłości do Jezusa, ich boskiego oblubieńca. Starsze siostry i te, które nie mogły pracować, przeniosły się do tak zwanej Krynicy i Żółtej Willi. Były to pobliskie majątki opuszczone przez właścicieli, którzy jeszcze przed wojną zaproponowali siostrom, aby w razie potrzeby je zajęły. Piękna willa z ogrodem, zwana Krynicą, należała do pani Balickiej, Rosjanki, natomiast mniejsza, tak zwana Żółta Willa, była własnością Żyda doktora Gerszowicza. Matka Laura do końca czuwała nad przeprowadzką sióstr i opuściła Laurów ostatnia, przenosząc się do Krynicy 27 stycznia 1941 roku. Z jakim nastawieniem wewnętrznym dokonała tej smutnej i przymusowej przeprowadzki, dowiadujemy się z listu jej rodzonej siostry, siostry Rity, która przekazując krewnym wiadomości otrzymane od matki Laury, przytacza takie jej zdanie. My także w tej sytuacji czujemy się szczęśliwe, bo nie mamy niczego, co wiązałoby nas z ziemią i możemy powiedzieć jak Hiob: to, co mi dałeś, znowu ci oddałam i nie mam niczego, jak tylko serce i wolę, która jest całkowicie twoja. O jej uczuciach i wewnętrznym nastawieniu świadczy także następujący fakt opowiedziany przez siostrę Marię Pytel. W tym czasie zachorowała jego, czyli Kudaby, czteroletnia córeczka. Komisarz, mimo że nakazał matce Laurze opuszczenie Laurowa, poprosił ją o siostrę, która zaopiekowałaby się jego chorą córką. Matka Laura zgodziła się i posłała mnie do Wilna, do domu komisarza.
Ja w pierwszym momencie byłam zaskoczona tym poleceniem i nie chciałam iść. Wydawało mi się, że za to, co komisarz zrobił siostrom, nie zasługuje na naszą pomoc. Powiedziałam to matce Laurze, lecz ona odpowiedziała mi, że jest to biedny człowiek, który bardzo kocha swoją córeczkę i trzeba mu pomóc. Ja dalej się opierałam, przypominając to, co zrobił złego. Wówczas matka Laura powiedziała: kto rzuca na ciebie kamieniem, ty daj mu chleb. Wówczas zgodziłam się i opiekowałam się dzieckiem ponad miesiąc. Kiedy powróciłam do Laurowa, komisarz chciał mnie zatrzymać w zakładzie, ale ja powiedziałam: pan wypędził naszą matkę i siostry, dlatego ja też odchodzę. Ale w zamian za to, co zrobiłam dla pańskiej córeczki, proszę pozwolić mi zabrać resztę książek z biblioteki. Odtąd Krynica stała się punktem odniesienia dla wszystkich sióstr. Bardziej bezpośrednio dla tych, które znajdowały się w Wilnie i jego okolicach, a pośrednio przez korespondencję dla tych, które znajdowały się pod okupacją niemiecką. Siostra Franciszka Tubielewicz opowiada: w czasie wojny przedostałam się przez granicę z Różanego Stoku do Laurowa, lecz kiedy zakład w Laurowie opanowali Litwini i musiałyśmy się rozproszyć, wówczas przebywałam w swojej rodzinie. Odwiedziłam wtedy matkę Laurę, wędrując pieszo 70 kilometrów do Laurowa i po kilku dniach pobytu w Laurowie znowu 70 kilometrów do domu. Matka Laura okazała mi wówczas tyle miłości i radości z mojego przybycia i tak serdecznie mnie uściskała i ugościła, że na całe życie pozostało mi to w pamięci. Również siostra Donata Reiser zaświadcza: w czasie wojny pracowałam u pewnej rodziny w Wilnie. Starałam się jednak o wyjazd do swojej rodziny, byłam wówczas tylko postulantką. Kiedy otrzymałam pozwolenie, chciałam pożegnać się z matką Laurą i udałam się do Laurowa. Matka Laura przyjęła mnie z wielką serdecznością, dała na drogę wszystko, co miała, wystarała się o furmankę, która odwiozła mnie do Wilna. Było to w tamtych warunkach coś nadzwyczajnego, tak że ci ludzie, u których mieszkałam w Wilnie, gdy dowiedzieli się o tym, powiedzieli z wielkim szacunkiem: teraz naprawdę cenimy waszą matkę. Sytuacja domu w Wilnie. Sytuacja naszego domu w Wilnie przy ulicy Stefańskiej była podobna do tej w Laurowie. Także i tu rok szkolny 1939-40 upłynął w miarę spokojnie, chociaż z kierownictwem litewskim. Jednak kiedy w styczniu 1941 roku kierownictwo zakładu objął komunista Slizys, zlikwidował natychmiast kaplicę, pozdejmował krzyże ze ścian i zaczął stopniowo zwalniać siostry z pracy, a następnie zażądał całkowitego opuszczenia przez nie domu. Do tego okresu odnosi się opowiadanie siostry Janiny Wawrzyniak, która daje takie świadectwo.
Wyjątkową macierzyńską dobroć matki Laury odczułam szczególnie w czasie wojny, gdy wraz z innymi siostrami zostałam zwolniona z pracy wychowawczej w naszym zakładzie w Wilnie. Zamieszkałyśmy wówczas w pobliskim domu księży Salezjanów. A ponieważ na prośbę księdza biskupa niektórzy salezjanie wyjeżdżali na parafię, zgodziłam się jechać jednym z nich, by poprowadzić gospodarstwo domowe. Z braku czasu i środków lokomocji nie mogłam udać się do matki Laury, lecz dyrektorka, siostra Maria Mazzoli, telefonicznie poinformowała ją o moim zamiarze. Na drugi dzień rano, a były to ostatnie dni października, zimno i mróz, na podwórze wjeżdża zwykła chłopska furmanka, a na niej matka Laura. Ta, która ze względu na stan zdrowia nie znosiła nawet jazdy samochodem. Nie mogłam cię tak puścić bez pożegnania i chciałam się upewnić, czy rzeczywiście zgodziłaś się dobrowolnie na ten wyjazd. Dała mi kilka wskazówek, upewniła się, czy jestem dobrze ubrana i tym podobne. Wzruszyło mnie niezwykle to jej heroiczne poświęcenie i wielka matczyna dobroć. Jechać 20 kilometrów trzęsącą się furmanką, byle tylko zobaczyć swą córkę. Rozproszone siostry korzystały z każdej nadarzającej się okazji, aby odwiedzić ukochaną matkę. Ona witała je zawsze z wielką radością, a dla nich chwile spędzone z nią były prawdziwą osłodą i siłą na długie nieraz dni rozłąki. W dniu jej imienin, 21 kwietnia 1941 roku, zjawiły się wszystkie w Krynicy, aby okazać jej swą miłość i wdzięczność. Po wspólnie spędzonym dniu nabrały dużo otuchy, ufności i nowych sił, aby iść dalej drogą cierpienia. I nie tylko siostry szukały pociechy i otuchy przy sercu dobrej matki, ale czynili to także chłopcy, którzy, jak tylko zdarzyła się okazja, biegli przez las do Krynicy. Otaczali matkę Laurę, która, jak wspomina jeden z nich, przyjmowała nas serdecznie, pocieszała i litowała się nad nami. Marian Delasiński opowiada. Kiedy matka Laura przeniosła się do Krynicy, a kierownictwo zakładu objęli ludzie niewierzący, uciekaliśmy nieraz do matki Laury, by się pożalić, a ona pocieszała nas i zachęcała do wytrwania w dobrym. Gdy wychowawca zrzucił krzyż ze ściany, ukryłem ten krzyż i zaniosłem do Krynicy. Innym razem niosłem obraz, lecz wtedy zostałem złapany w lesie i zbity, a obraz w mojej obecności został podarty. 15 maja przyjechał do Krynicy arcybiskup Romuald Jałbrzykowski, który okazywał zawsze wiele życzliwości matce Laurze i siostrom. Po zapoznaniu się z warunkami, w jakich żyły na wygnaniu, powiedział im piękną konferencję, zachęcając do mężnego znoszenia cierpień i do wytrwania w miłości Bożej. Odjeżdżając udzielił im swego błogosławieństwa i zapewnił matkę Laurę, że nie stanie się siostrom nic złego.
Ona codziennie błagała o to miłosierdzie Boże i Najświętsze Serce Jezusa. Jak sama wyznała, codziennie w nocy budziła się o godzinie 2 i oświecając obraz Serca Jezusowego wiszący na ścianie jej pokoju, modliła się przynajmniej przez godzinę, polecając Bożemu Sercu każdą siostrę. Serce Jezusa wysłuchało jej próśb i po 8 miesiącach wygnania wszystkie rozproszone siostry mogły z powrotem zgromadzić się wokół niej w Laurowie. Zanim jednak do tego doszło, musiała przeżyć jeszcze moment wielkiej trwogi. Moment, który wyrył się głęboko w pamięci tych, które w nim uczestniczyły i które tak o nim opowiadają. Cofając się przed postępującą na wschód inwazją niemiecką, władze sowieckie rozpoczęły masowy wywóz Polaków z Wileńszczyzny w głąb Rosji. Wśród ludności zapanował popłoch. Strwożone siostry przybyły do matki Laury, szukając u niej ratunku. Tutaj dowiedziały się, że także siostry z Krynicy znajdują się na liście osób przeznaczonych na wywóz. Matka Laura z poddaniem się woli Bożej i z gorącą modlitwą na ustach czekała na tę chwilę, kiedy razem z siostrami podzieli los tysięcy polskich rodzin. Tymczasem krzepiła na duchu, dodawała otuchy i zachęcała do ufności w miłosierdzie Boże. Każdą siostrę zaopatrzyła w adres do Matki Generalnej we Włoszech, aby w razie potrzeby mogły się z nią skontaktować. Prosiła, aby nie upadały na duchu i zapewniała, że Bóg nie dopuści, aby którejkolwiek z nich stało się coś złego. Tak pocieszone i uspokojone siostry udały się do lasu, aby nazbierać trochę drewna na opał. W czasie ich nieobecności do Krynicy przyjechała ciężarówka z żołnierzami sowieckimi uzbrojonymi w bagnety i karabiny maszynowe. Na werandzie przed domem matka Laura z jedną starszą siostrą i pewną staruszką, która w czasie wojny znalazła przytułek u sióstr, obierały ziemniaki. Wszystkie trzy zachowały zupełny spokój, nie zwracając żadnej uwagi na żołnierzy. Matka Laura tylko w gorącej modlitwie błagała Boga o ratunek. Żołnierze stali przez dłuższą chwilę, przyglądając się tej na pozór spokojnej grupce starszych osób obierającej ziemniaki. Potem niespodziewanie zawrócili i odjechali, nie wyjawiając celu swojego przybycia. Od tej pory nikt już sióstr nie niepokoił. Wszystkie były przekonane, że niezachwiana wiara matki Laury odwróciła od nich niebezpieczeństwo, tym bardziej, że okoliczni mieszkańcy dziwili się, że siostry nie zostały wywiezione. Ci bowiem, którzy widzieli ciężarówkę z żołnierzami, byli pewni, że została przysłana po siostry. W tej sytuacji matka Laura pisała do siostry Jadwigi Górskiej. My jesteśmy zawsze w powietrzu, bez punktu oparcia, jakby między niebem i ziemią. Ale cóż to znaczy? Żadne warunki nie odbierają nam pokoju serca i zadowolenia, że spełniamy we wszystkim najwyższą wolę.
Starajmy się widzieć we wszystkim dobroczynną rękę wielkiego architekta, który urabia nas, aby uczynić z nas arcydzieło. Pomagajmy mu w tej ważnej i bardzo potrzebnej pracy. Żyjmy naprawdę poważnie, korzystając z każdej minuty. Powrót sióstr do Laurowa. Pod koniec czerwca 1941 roku wojsko niemieckie, posuwające się szybko na wschód, zbombardowało, a następnie zajęło Wilno. Władzę ponownie objęli Litwini sprzymierzeni z Niemcami. Do Laurowa powrócił Jonas Żemajtis, ukrywający nadal swój stan kapłański i zakonny. Na życzenie litewskich władz oświatowych objął ponownie kierownictwo zakładu, wyrażając jednak życzenie, aby powrócił również poprzedni personel, czyli siostry. Tak więc po przeszło półrocznym wygnaniu matka Laura i siostry opuściły gościnną Krynicę i Żółtą Willę, powracając 12 sierpnia 1941 roku do domu w Laurowie, chociaż już nie jako jego właścicielki, lecz jako świecki personel pracujący. Objęły asystencję młodszych chłopców, magazyn, kuchnię, gospodarstwo, infirmerię i księgowość. Do pracy wychowawczej, zarezerwowanej dla Litwinów, powróciły dwie siostry Litwinki, siostra Stefania Ladygajte i siostra Helena Gustite. Pracowali również w zakładzie klerycy salezjańscy oraz ksiądz Idzi Ogiermanmański, czyli Zdzisław Kasprzak, który prowadził chór, urządzał różne przedstawienia i był bardzo lubiany przez chłopców. Oczywiście wszyscy oni ukrywali swój stan duchowny, w związku z czym siostra Maria Pytel opowiada. Chłopcy żałowali, że ich profesor, tak dobry, nie przystępuje do sakramentów i modlili się o jego nawrócenie. Kiedy w Wielki Czwartek zobaczyli profesora przyjmującego Komunię Świętą, myśleli, że ich modlitwa została wysłuchana. A kiedy następnego roku, będąc w Wilnie, zobaczyli w Ostrej Bramie swojego profesora odprawiającego mszę świętą, cieszyli się, że dzięki ich modlitwom został księdzem. Ksiądz Jonas Żemajtis, będąc oficjalnie kierownikiem zakładu, szanował bardzo matkę Laurę i nie podejmował żadnej decyzji bez porozumienia się z nią, także faktycznie ona nadal kierowała życiem Laurowa. Pisząc po latach do siostry Marii Pytel, ksiądz Żemajtis tak wspomina te lata. My wszyscy zanosiliśmy do matki nasze cierpienia i radości. Szliśmy do niej po radę, zanosiliśmy jej nasze sukcesy i niepowodzenia, ponieważ ona była centrum motorem sierocińca. Także w tych bardzo trudnych czasach wojny matka była bardzo spokojna, zwłaszcza co do utrzymania tak wielkiej rodziny, bo miała bezgraniczną ufność w Bożą opatrzność. Samych sierot było stale ponad 300 i jeszcze personel. Ona bardzo często wpajała jedną tylko rzecz – być współpracownikami opatrzności, zwłaszcza naszą pracą.
Ponieważ koło naszego zakładu mieliśmy pole, matka starała się, abyśmy mieli jak największe plony. Swoją niezmordowaną i pomysłową pracą siostry uprawiały bardzo duży ogród. Lecz kiedy siostry powróciły do Laurowa w sierpniu 1941 roku, widok domu i ogrodu był całkowicie inny. Po półrocznych rządach komisarza Kudyby zastały dom prawie całkowicie zdemolowany. Szyby powybijane, stoliki szkolne poniszczone, podłogi i ściany brudne, podwórko i ogród zarośnięte chwastami. Przy przejmowaniu zakładu jedna z obecnych urzędniczek powiedziała: nie wiem, czy za 2 lata doprowadzi się Laurów do poprzedniego stanu. Lecz kiedy przyjechała po kilku tygodniach, była ogromnie zdziwiona panującym wszędzie porządkiem i nie znajdowała słów uznania dla wielkiego poświęcenia sióstr. Poświęcenie było naprawdę wielkie, ale siostry czyniły wszystko z miłości do Boga i ojczyzny, do czego matka Laura nieustannie je zachęcała. Mimo ciężkiej pracy czuły się szczęśliwe, że są z matką Laurą, że mogą codziennie uczestniczyć we mszy świętej sprawowanej w ukryciu i że mogą pracować z dziećmi, aby przez samą swoją obecność przypominać im, kim są i jakich zasad powinny się trzymać. Ksiądz Żemajtis tak o tym pisze. Przez długi czas nie mogłem zrozumieć, jak siostry mogą wytrzymać w tak ciężkiej pracy. Pracowały ponad siły, nieraz także w nocy. Trzeba wiedzieć, że nie mieliśmy elektryczności. Wodę trzeba było ciągnąć wiadrami z bardzo głębokiej studni. Do ogrzewania różnych pomieszczeń trzeba było naznosić drewna z lasu. A jednak siostry były zawsze święcie wesołe, radosne i zadowolone. Pewnego razu żartując powiedziałem matce, że zatrzymała w Laurowie najlepsze i święte siostry. Uśmiechnęła się i powiedziała, że niektóre z nich mają trudny charakter, ale wszystkie pracują dla Boga i nie ma takiej, która nie byłaby gotowa na jakiekolwiek poświęcenie dla Jezusa. Matka Laura bardzo troszczyła się o dzieci polskie, aby nie zapominały mowy ojczystej. Chociaż z drugiej strony zachęcała do uległości tych, którzy nie chcieli uczyć się po litewsku. Kazimierz Pawiński zaświadcza: my Polacy nie chcieliśmy uczyć się litewskiego. Matka Laura zawołała mnie i trzymając w ręku różaniec prosiła, abym wpłynął na kolegów, żebyśmy byli posłuszni. Stopniowo władze litewskie zorientowały się, że w Laurowie panuje duch polskości i zaczęły wywierać nacisk na dyrektora, aby usunął z zakładu matkę Laurę pod pretekstem, że jest już osobą starszą. Siostry, dowiedziawszy się o tym, oświadczyły, że jeśli matka zostanie usunięta, to żadna z nich nie pozostanie.
Pewnego razu dyrektor opowiedział matce Laurze, że na zebraniu dyrektorów wszystkich zakładów wychowawczych całej Litwy powiedziano, że zakład w Laurowie jest najlepiej prowadzonym zakładem i poproszono dyrektora, aby podzielił się swoim personelem z innymi zakładami. Dyrektor odpowiedział, że nie pozwoli zabrać sobie ani jednej osoby. Niebezpieczeństwo deportacji i uwięzienie sióstr. Wkrótce jednak okazało się, że tak jak poprzednio siostry były zagrożone deportacją w głąb Rosji, tak teraz groziło im wywiezienie do Niemiec. Najpierw matka Laura dowiedziała się, że Niemcy wywożą dzieci z zakładów wychowawczych, zwłaszcza sieroty, do Niemiec, aby ich tam germanizować. Prosiła dyrektora, aby przedsięwziął wszelkie starania dla ratowania dzieci z Laurowa. Dyrektor zapewnił ją, że dzięki znajomościom, jakie miał w Wilnie, udało mu się odwrócić niebezpieczeństwo od zakładu w Laurowie. Potem dowiedziała się o łapankach urządzanych w Wilnie przez Niemców i wywożeniu ludzi, zwłaszcza Polaków, na roboty przymusowe do Niemiec. Zatroskana o siostry, błagała znowu dyrektora, aby użył wszystkich swoich wpływów w celu ratowania sióstr. Starała się zrobić wszystko, co było w ludzkiej mocy, ale przede wszystkim zawierzała bezgranicznie opatrzności Bożej. Pisała do siostry Jadwigi Górskiej: My żyjemy i jesteśmy zdrowe. Pracujemy jak zwykle w tych czasach bardzo trudnych. Przygotowujemy się zawsze i coraz lepiej na niespodzianki, które w każdej chwili mogą nas spotkać. I to jest bardzo dobra lekcja, nawet skarb, ażeby się nie przywiązywać do ziemskiego wygnania. Starajmy się żyć wysoko, wysoko, tam gdzie ciemności ziemskie nie docierają. Jednak niespodzianka, która czekała siostry, była bardzo bolesna. W maju 1942 roku dyrektor, który prawie codziennie jeździł do Wilna, przywiózł straszną wiadomość. W Wilnie aresztowano i uwięziono wielu księży, zakonników i zakonnice, a wśród nich także 8 sióstr salezjanek z domu przy ulicy Stefańskiej. Aresztowano nawet księdza arcybiskupa Jałbrzykowskiego i internowano w klasztorze ojców Marianów w Mariampolu. Wiadomości te były dla matki Laury wielkim ciosem, jakby nożem wbitym w jej matczyne serce. Przekonana jednak, że nic nie dzieje się bez woli Bożej, z bólem w sercu i ze łzami w oczach powtarzała: bądź wola Twoja oraz Jezu, ufam Tobie. Chociaż zgodzona zawsze z wolą Bożą, nie pozostawała bezczynna i nie załamywała rąk. Zaczęła natychmiast organizować pomoc dla uwięzionych. Siostra bezpośrednio zaangażowana w tej pracy tak pisze: Mimo niedostatku, jakiego doświadczały siostry w Laurowie, co tydzień każda z uwięzionych sióstr otrzymywała 3-kilową paczkę, która wydatnie mogła podtrzymać jej siły fizyczne.
Dostarczaniem paczek, które trzeba było nieść pieszo 18 kilometrów do Wilna, zajmowały się z wielkim poświęceniem i narażeniem życia siostra Jadwiga Dudziak i siostra Maria Pytel, która również zdobywała żywność w okolicznych wsiach, dokąd była wzywana jako pielęgniarka. Matka Laura okazywała tym siostrom wielką wdzięczność i jeszcze po wojnie wspominała ich poświęcenie. Żałowała, że jej wiek i słabe siły nie pozwalają jej iść pieszo 18 kilometrów i stać kilkanaście godzin na mrozie przed bramą więzienia, aby własnoręcznie dostarczyć paczki ukochanym siostrom. Ale jej modlitwa była najcenniejszym darem, który umacniał ducha tych, które były w więzieniu i tych, które się dla nich trudziły. Po 2 miesiącach pobytu w ciężkim więzieniu na Łukiszkach 24 maja 1942 roku siostry zostały zwolnione i mogły z radością przybyć do Laurowa, aby wspólnie z matką Laurą cieszyć się świętem Maryi Wspomożycielki. Niestety 6 z nich musiało wyjechać na przymusowe roboty do Niemiec, a tylko 2 odzyskały wolność z powodu choroby i podeszłego wieku. Siostra Stefania Kołodziejczyk opowiada: kiedy zostałyśmy zwolnione i udałyśmy się do matki Laury, ona czekała na nas stojąc na ganku. Cierpiała z nami, gdyż zostałyśmy przeznaczone na przymusowe roboty do Niemiec i z całą miłością zapewniała nas o swej pamięci, zachęcając do wytrwania w powołaniu mimo wszystko. Listy, które później do nas pisała, wlewały w nasze serca otuchę i nadzieję na przetrwanie. Po kilku dniach pobytu w Laurowie, w czasie których wszystkie siostry starały się je zaopatrzyć w potrzebne rzeczy, oddając to, co każda miała najlepszego, z początkiem czerwca siostry przeznaczone do niewolniczej pracy musiały udać się na miejsce zbiórki. Matka Laura żegnała je i błogosławiła na ich tułacze życie, obiecując towarzyszyć im na każdym kroku swoją gorącą modlitwą. Zalecała usilnie, aby starały się w miarę możliwości nawiązać kontakt z przełożonymi we Włoszech, aby przysyłały wiadomości o swoim życiu i aby za wszelką cenę pozostały wierne swojemu powołaniu. Mimo trudnych warunków życia w niewoli, siostry starały się wypełnić te polecenia matki. W miarę możności przysyłały wiadomości tak matce Laurze, jak i przełożonej generalnej we Włoszech. W archiwum generalnym zachowało się kilka listów najmłodszej z nich, siostry Marii Rudzińskiej, która koiła swój ból i tęsknotę, przelewając w serce matki swoje uczucia. Donosząc o swojej ciężkiej pracy pisała: Nie pracuję sama, bo pomaga mi Maryja Wspomożycielka. Tylko od czasu do czasu jest mi smutno, ale zaraz biorę do ręki krzyż, ściskam go mocno i potem czuję się lepiej.
Matka Laura również starała się nawiązać i utrzymać kontakt z tymi swoimi najbardziej doświadczonymi córkami. Czy to bezpośrednio, czy też korzystając z pomocy innych osób, takich jak siostra Maria Gibel czy ksiądz Józef Strauch, którzy mogli podróżować po terytorium Rzeszy i odwiedzić siostry w ich miejscach przymusowej pracy. Również siostra Jadwiga Górska utrzymywała kontakt z tymi siostrami, jak dowiadujemy się z listów matki Laury, która pisała: Pochwalam Twoją gorliwość w utrzymywaniu łączności z rodzeństwem, zwłaszcza tym najmłodszym, będącym na pracy przymusowej. Staraj się pisać do nich listy jak najbardziej pocieszające, bo są młode i potrzebują pociechy, zwłaszcza w warunkach, w jakich się znalazły. Staraj się pisać do nich listy jak najbardziej pocieszające, bo są młode i potrzebują pociechy, zwłaszcza w warunkach, w jakich się znalazły. Takie właśnie jak najbardziej pocieszające listy pisała ona sama, jak o tym świadczą ich adresatki w swoich wspomnieniach. Siostra Marianna Chodziutko pisze: Gdy w czasie wojny zostałam wywieziona na przymusowe roboty do Niemiec, gdzie pracowałam ciężko w fabryce, matka Laura pisała do mnie bardzo serdeczne liściki, które podtrzymywały mnie na duchu i pomagały w przetrwaniu najcięższych chwil. Również siostra Kazimiera Dymna zaświadcza: Miałam wiele listów matki Laury, ale zniszczyłam je w czasie wojny. Wspominam zwłaszcza przepiękny liścik, jaki napisała do mnie i do siostry Pauli Rożek, gdy dowiedziała się, że zostałyśmy wywiezione na Syberię. List ten był ogromnie wzruszający i pamiętam, że całowałyśmy go bez przerwy.